Drodzy mieszkańcy Hamburga, wariant wirusa korona Omikron nadal szybko się rozprzestrzenia, ponieważ jest bardziej zaraźliwy niż poprzednie warianty. Na szczęście w ostatnich dniach liczba nowo zarażonych osób nieco zmniejszyła się, ale ryzyko zakażenia się jest nadal wysokie. Ze względu na rozwój sytuacji w obowiązujących przepisach wprowadzono pewne zmiany. Od 12 lutego w sklepach detalicznych nie obowiązuje już zasada 2G, to znaczy nie musisz być zaszczepiony lub wyleczony, aby zrobić zakupy w handlu detalicznym. Należy jednak nosić maskę FFP2. W wielu innych miejscach, takich jak szpitale, restauracje, teatry, muzea, baseny i tym podobne, obowiązuje nadal zasada 2G. Oznacza to, że w tym przypadku osoby zaszczepione lub wyleczone 2G muszą codziennie wykazywać dodatkowo wynik testu korona. Dzieci i młodzież, które są regularnie badane w szkole, nie muszą przedstawiać takiego testu. Prawo do bezpłatnego testu PCR przysługuje tylko po pozytywnym wyniku testu antygenowego przeprowadzoną w ośrodku testowym. Czerwone ostrzeżenie w aplikacji Corona nie oznacza już, że dana osoba jest uprawniona do przeprowadzenia testu PCR. Proszę nadal dbać o siebie, dbać o zdrowie. Życzę Państwu wszystkiego dobrego i do zobaczenia.